Hej, witam was serdecznie. Overwatch, wielki międzynarodowy hicior, sprzedane ponad trzydzieści milionów kopii. Spory zespół Blizzarda nieustannie pracuje nad grą, a firma może się pochwalić niezwykle grywalnymi i dopracowanymi produktami. Czy aby na pewno? Nawet po wielu godzinach gry w Overwatch możemy odnieść wrażenie, że jest to gra pozbawiona błędów. Nie pojawiają się bugi albo nie widzimy ludzi wykorzystujących exploity. Jednak to nie znaczy, że nowe dziecko Blizzarda jest pozbawione takowych błędów. Jeśli zaczniemy obserwować doniesienia na oficjalnym forum czy Reddicie, to możemy dojść do wniosku, że Overwatch jest dziurawy jak ser szwajcarski. Tak naprawdę my gracze musieliśmy się borykać z wieloma błędami. Na przykład Mei nie spowalniała swoim miotaczem, gdy złapaliśmy wieprzem kogoś na hak i ta osoba wyszła z gry, łańcuch nie znikał i byliśmy na stałe przyczepieni do miejsca, gdzie stała ta osoba. Takich błędów, które utrudniały grę, pojawiło się wiele i były one po czasie usuwane. Jednak to właśnie exploity, czyli wykorzystywanie błędów przez przeciwnika na naszą niekorzyść, przyprawiały nas o ból głowy. Symmetra całkiem niedawno mogła rozstawić niezniszczalny teleporter. Mei na ekopunkcie Antarktyda mogła postawić pod siebie ściany i wbić się w tekstury, przez co nie dało się jej zabić. Torbjorn stawiał wieżyczki w ścianie, a w Football Lucio ludziom czasami udało się grać inną postacią i zabijać wrogich Lucio. Podobnych rzeczy było jeszcze trochę, jednak wszystko zostało już usunięte bądź naprawione. Jednak to jest nieustanna walka. Któregoś razu wszystko jest w porządku, Blizzard dodaje nowy patch i nagle coś się psuje. Jakiś bohater nie został w żaden sposób zbalansowany, a jednak któraś z jego umiejętności działa źle. Przecież kod gry tego herosa nie został w ogóle zmieniony, to czemu nagle pojawia się błąd? Wielu ludzi, patrząc na to wszystko, wylewa na Blizzarda wiadro pomyj. No jak to tak? Ogromna firma, milionowe zyski, a wasza gra ma takie błędy, toż to niedopuszczalne. Jak w ogóle to się dostało do gry? Co wy nie testujecie własnego produktu? Blizzard ma gdzieś swoich graczy i tylko liczy zyski. Blizzard nic nie robi i ich gra jest pełna błędów. Takie i podobne wypowiedzi pojawiły się nieraz. No to jak to w końcu jest? Twórca gier ze mnie żaden. Szczegółów tego zjawiska nie znam, ale wiem, że ingerencja w kod gry w jednym miejscu może mieć wpływ na coś zupełnie z tym niezwiązanego. To jest delikatna sprawa. Jedna zmiana może narobić niezłego bałaganu i to jest coś normalnego. Blizzard oczywiście dba, by ich gra była stabilna, jednak często nie jeden błąd prześlizgnie się do gry. Dlatego każdy nowy patch to nowe zmagania. Ale dlaczego pracownicy za słabo testują grę? Powiedzmy, że szansa na pojawienie się buga to jeden do stu tysięcy, więc nawet jeśli grę testuje aż stu ludzi, to i tak jest niewiarygodnie mała szansa, że u Blizzarda dany błąd wystąpi. Albo żeby pojawił się exploit, trzeba wykonać konkretną i skomplikowaną czynność w ułamku sekundy. O większości błędów Blizzard dowiaduje się dopiero po wypuszczeniu patcha. Dopiero przy kilkumilionowej populacji bugi w końcu się pojawiają i gdy miliony ludzi wykonuje przeróżne kombinacje, w końcu jeden gracz na coś trafi. A to wszystko w środowisku testowym nie było możliwe. Dlatego tak ważne jest wejście od czasu do czasu na serwer P S T.
Nieraz grając na nim gra mi się crashowała. I wiecie co? Bardzo dobrze, że się crashowała, bowiem wtedy do Blizzarda wysyłany jest raport błędów i dzięki temu zwiększają stabilność gry. Na całym świecie ludzie posiadają różne procesory, Intela, A M D, inne ich generacje, różne wersje Windowsa, inne karty graficzne oraz wersje sterowników. I nie wiadomo, na której konfiguracji może się okazać, że klient jest niestabilny. Nawet zwykłe granie bez pisania na forum feedbacku dostarcza twórcom masę informacji. I najważniejsze, moi drodzy, nie obwiniajcie Blizzarda za nieustanne błędy, to jest niestety walka z wiatrakami. Jednak w przypadku tego producenta gier mamy pewność, że pojawiające się bugi prędzej czy później będą usunięte. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jak jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, będziesz informowany o najnowszych filmach. Koniecznie obczaj linki w opisie i obejrzyj proponowany z boku film. Zapraszam również na regularne streamy oraz do zostawienia lajka na fanpage'u.